Dzień dobry, po krótkiej przerwie. Trwa pytanie na śniadanie, chociaż może troszeczkę tak nie wygląda.
Ale zaczęło się amerykańsko. Hollywoodzko się zaczęło. Naprawdę, szanowni państwo, właśnie próbujemy jedną z atrakcji ślubnych. To podobno absolutny hit tego sezonu. To Glambot.
Trzeba się tak, Glambot, tylko trzeba się z tym, troszeczkę z tym, z tym oswoić, ale myślę, że z tym oswojenie pomoże nam Przemysław Boniecki razem z nami,
Dzień dobry,
Dzień dobry.
ekspert od Glambota.
dzień dobry, witam.
Naprawdę coraz większą popularnością się to cieszy na imprezach.
Tak, przede wszystkim dlatego, że mamy tu zainstalowaną kamerę filmową, e, ramię robotyczne, które możemy dowolnie sobie skonfigurować. No i mamy tą płynność ruchu przede wszystkim, tak? No i efekt slow motion.
Czyli to nie jest coś, co jest zatopione na fotografiach na stałe i oczywiście to też jest magiczne, ale tutaj tak. jest ruch, tu jest dynamika.
Tu jest dynamika. Im więcej ruchu wykonamy na planie, na czerwonym dywanie, tym fajniejszy ten film będzie, będzie to fajnie wyglądało.
Aha.
I oczywiście na, na weselach możemy to od razu bezpośrednio udostępniać.
A goście są już roztańczeni, już są z energią, tak naprawdę z tymi ruchami już nie ma,
I już są rozte... I już, i już się widzą na
Rozemocjonowani.
nie ma problemu.
czerwonym dywanie, tak.
A co, co trzeba zrobić? Jaki ruch trzeba wykonać, żeby naprawdę wyglądać jak gwiazda filmowa?
Najfajniejszy właśnie, taki, taki trend.
Bo ja kojarzę to z gali Oscarów no, kilka lat temu, a widać, że to już do nas dotarło.
Już do, już do nas dotarło, tak. Im więcej ruchu, tym lepiej. Oczywiście my pomagamy trochę tym naszym gościom. Mamy specjalny wentylator, gdzie osoby...
No tak, już rozwianie włosa już jest
Tak,
To
tak,
wtedy ten
może to jest...
już jest atrakcją.
efekt jest, jest taki bardziej slow motion i tak to wygląda właśnie.
Okej, a jakieś ruchy konkretne, co trzeba szybko, szybko, wolno, wolno, jak trochę tak w tańcu?
Czy bardziej tak?
Najlepiej tak jak na wybiegu modelki i modele. Czyli idziemy trzy, dwa, jeden, akcja, o właśnie, dokładnie tak, po linii idziemy, tak.
A, czyli po linii, po linii, a potem jest ustawienie, lekko trzy czwarte.
A później ustawiamy się, tak, i wtedy mamy najlepszy profil.
Po prostu się dobrze bawimy też przy
Wow.
Dokładnie.
okazji. Czy to jest taka solidna konkurencja dla fotobudki, czy może być jedno i drugie i wy się nie kłócicie branżowo?
Ja myślę, że fotobudka klasyczna, ona zawsze się jeszcze będzie bronić. Na pewno to będzie alternatywa dla fotobudki trzysta sześćdziesiąt, tak? Bo jest to urządzenie innowacyjne, nowoczesne, a powiedzmy sobie szczerze, wszyscy gości chcą czegoś nowego, czegoś, czego jeszcze nie było u nas w Polsce. I to właśnie jest takie urządzenie.
No i kamera filmowa.
I kamera filmowa, tak, tak, tak jest.
Robi wrażenie.
Więcej, szanowni państwo, o atrakcjach ślubnych tegorocznych jeszcze dziś w Pytaniu na Śniadanie. A co jeszcze przygotowaliśmy? Proszę sprawdzić.